Dobry wieczór. <clears throat> Dobry wieczór, dobry wieczór. Dzisiaj seria Naturally. Będziemy myć buźkę i będziemy ją peelingować razem z olejkiem i potem same szoty witaminowe, dogłębne nawilżanie, algi, same dobroci, dobrocie. E, szczoteczka. Dzisiaj intensywnie oczyścimy sobie buźkę po całym dniu. Produkt myjący to jest taki piękny, kremowy, kremowa emulsja do mycia twarzy. O, tu troszkę, troszkę więcej wody potrzeba. E, to jest emulsja, która jest do cery wrażliwej, dla osób, które e, lubią produkty naturalne. Ona fajnie oczyszcza nam buźkę. Jest dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek czterdzieści dziewięć procent składników naturalnych, także jak najbardziej można <laughs> powiedzieć, że jest naturalna. Fajnie nawilża naszą buźkę, oczyszcza i zostawia naprawdę efekt takiej gładkiej, nawilżonej skóry. Ale pamiętaj, jeżeli szukasz produktów, e, które będą Tobie e, działały przeciwzmarszczkowo, no to seria Naturally na pewno Tobie tego nie zrobi, bo w naturalnych składnikach ciężko szukać czegoś, co wy-, wy-, wyprasuje nam zmarszczki. Więc, e, to jest seria, możemy ją polecić właśnie czy też nastolatkom, osobom, które, e, szukają nawilżenia, no i też lubią właśnie produkty naturalne. Ale jeśli chciałabyś, żeby Twoja buzia była zliftingowana, e, walczysz z liniami zmarszczek, no to na pewno, na pewno to nie jest linia dla Ciebie. Możesz wzbogacić swoją pielęgnację dodatkowo tą linią, ale nie jako, e, że tak powiem, główna, główna linia. Ja też dołączam sobie dodatkowo. Uważam, że jest to fajna linia, bo skóra po niej naprawdę jest mega, mega nawilżona. E, teraz odkręcę sobie nasz biały proszek. On jest w stu procentach naturalny i do tego olejek, który też jest w stu procentach naturalny, więc tutaj mamy sto procent natury. Ja wezmę sobie Troszeczkę wody. Zwilżoną rękę. Do tego dorzucimy olejek naturalny. I teraz właśnie ten nasz sypki puder, który będzie robił za peeling. Drugą rączkę sobie zwilżę i troszeczkę tu dorzucimy sobie tej wody i robimy peeling. I peelingujemy tymi naturalnymi składnikami naszą buźkę. To się robi z tego taki piaseczek i właśnie tym peelingujemy. To jest takie, takie kuleczki się z tego robią. Peeling możemy sobie dorzucić właśnie też do produktu myjącego, czyli na przykład właśnie do tej serii Naturali, czym umyłam buźkę. Do tego mogę sobie dołożyć peeling, mogę go połączyć właśnie z olejkiem albo z samą wodą. Jeśli potrzebuję peelingowania, taki peeling możemy sobie śmiało dwa trzy razy w tygodniu wykonać. On jest naprawdę delikatny. Delikatnie złuszczy nam ten martwy naskórek, a ja czuję, wiecie, <laughs> taką miękkość pod, pod rękoma, bo już właśnie na poziomie mycia jest takie nawilżenie, że ta buźka od razu staje się taka mięciutka. Także peelingujemy sobie z minutkę. To jest taki delikatny peeling, nie to co nasza mikrodermabrazja, bo mikrodermabrazja to jest już taki intensywniejszy zabieg. Tam już jednak tych drobinek jest bardzo dużo i to już jest takie porządne złuszczanie. Ok, ja już czuję, że te grudki sobie wszystkie rozpracowałam, więc zmywamy. Dbamy o to, żeby właśnie te wszystkie drobinki sobie wy, wy, wypłukać. Szczególnie właśnie tak jak przy mikrodermabrazji e, zarysu włosów, e, z naszych brwi, płatki nosa, te miejsca, gdzie to wszystko się może odkładać. A pamiętaj właśnie, że jeśli masz nawet skórę taką e, delikatną, e, skórę e, suchą, to właśnie też musisz złuszczać tą buźkę, bo e, jak będziesz używała produktów nawilżających, a nie będziesz złuszczała tego suchego, martwego naskórka, to to nawilżenie nie będzie wchodziło głęboko w naszą skórę, bo wszystko się zatrzyma na tym suchym, martwym naskórku.
Dlatego naprawdę e, każdą, każdy rodzaj skóry, tylko trzeba po prostu dobrać odpowiedni peeling. Należy właśnie peelingować, złuszczać, bo im szybciej odpadnie ten martwy naskórek, to co jest suche na naszej buzi, tym lepiej będzie ona zregenerowana i tym lepiej kosmetyki będą wchłaniane do naszej, do naszej skóry. Więc jeśli masz tą taką suchą skórę, to pamiętaj, też trzeba ją złuszczać, bo właśnie dużo osób mówi, nie, nie, ja peelingów nie, ja nie złuszczam, bo ja mam suchą skórę i ona się naturalnie złuszcza. Ona się naturalnie złuszcza, dlatego właśnie trzeba jej pomóc, żeby to nawilżenie, które staramy się wprowadzić poprzez wszystkie kremy, to żeby te kremy do nas dotarły, do tej skóry i ją nawilżyły, no to musi być to złuszczone, żeby ta bariera ochronna, <laughs> którą wytwarza nam właśnie ta łuska, ta nasza skóra sucha, no to muszą być właśnie e, oczyszczone. Teraz kolejne nawilżenie, czyli płyn z kwasem hialuronowym. Używamy go jak e, mężczyźni wody kolońskiej, czyli rozprowadzamy w rączkach i otulamy buźkę. Ja tutaj na przykład poza demakijażem nie używam w ogóle płatków kosmetycznych. Nie pocieram skóry, tylko właśnie wszystko jest oklepywaniem, dotykaniem, wtłaczaniem kosmetyków, a nie pocieranie naszej buźki, żeby nie rozciągać włókien kolagenowych, nie podrażniać naskórka, tym bardziej właśnie jeśli ta skóra jest taka, taka wrażliwa. Teraz oczywiście kremik pod oko, bo jak skończymy dwudziesty pierwszy rok życia, to ta skóra pod okiem zaczyna nam się szybciej starzeć niż pozostała, bo jest ona cieniutka, delikatna. O, i to jest właśnie ilość, która jest w zupełności wystarczająca na dwa oczka. Na dwa oczka. No, ostatnimi czasy to mi tak dużo wypadało <laughs> tego kremu, a to tak jest właśnie, jak jest końcówka, to ciężko taką dozę wycisnąć odpowiednią. A to jest idealna była. Idealna. I pamiętajmy takie ruchy naokoło i tutaj na kości jarzmowej to jest idealne miejsce na nałożenie <laughs> kremu pod oczy. Kremik nałożony. I teraz nałożymy sobie boostery. Nałożymy sobie booster z witaminką C, który zadba o też nawilżenie naszej skóry, ale też o to, żeby ta skóra była świetlista, żeby była odżywiona, rozjaśniona i żeby nie było przebarwień. No i oczywiście, żeby się zregenerowała. Witamina C to jest witamina młodości i tutaj właśnie jest też ten element dbania o to, żeby nasza skóra nie starzała się zbyt szybko, bo witamina C właśnie zatrzymuje te procesy i powoduje, że ten kolagen i elastyna produkują się troszeczkę lepiej w naszej skórze, niżeli bez wspomagania, że tak powiem. Dlatego witamina C jest bardzo fajna przez cały rok, bo mówi się, przynajmniej ja tak słyszałam, że właśnie witaminy C nie powinno stosować się latem. A słuchajcie, witamina C to jest nasza naturalna fotoochrona, nasza naturalna bariera, e, więc jak najbardziej witamina C latem też jest wskazana. Teraz e, nasz, e, nasz boosterek z kwasem hialuronowym, z dwucząsteczkowym. Jedna cząsteczka zostaje na wierzchniej warstwie skóry, a druga przenika głęboko. I tutaj są też ceramidy, czyli taki cement naszej skóry. Cement naszej skóry, który wypełnia, wypełnia naszą skórę, to taki, taki właśnie, taki uzupełnia nasze rusztowanie skóry, o tak. I on świetnie nawilża tą naszą skórę, więc jutro będę mięciutka, <laughs> bo seria Naturali właśnie fajnie nawilża tą naszą skórę, sprawia, że ona jest taka bardzo mięciutka, ze względu na te produkty naturalne, to, to właśnie fajnie, fajnie działa na naszą skórę. A <clears throat> coś mi chrypka wzięła. A dzięki temu, że wzbogacamy teraz kolejnymi produktami, to podbijamy tą pielęgnację. Wypielęgnowaliśmy skórę, więc wszystkie kosmetyki, które nakładamy, wchodzą nam też w głębsze partie skóry. Boostery przykrywamy serum. Ja dzisiaj serum z witaminą C. Witaminka C, cześć Jagódka, z witaminą C i E, czyli nasza kapsuła młodości, czyli tu podbijamy nasz booster właśnie z witaminą C. Także działamy przeciwzmarszczkowo, naprawiamy naszą skórę, nawilżamy, działamy antyoksydacyjnie, także tutaj sama dobroć dla naszej skóry, wszystkie ruchy ku górze, na zewnątrz.
<laughs> Cześć, cześć kochana. I tak oto przechodzimy do ostatniego produktu, który dzisiaj użyję, a dzisiaj no, na, no sporo, sporo, dzisiaj na bogato. Dzisiaj na bogato, a kto nam zabroni? Skoro chcemy dbać, to dbajmy jak najlepiej. I kremik na noc, e, nasz bob budowniczy, który fantastycznie regeneruje naszą skórę. E, fantastycznie regeneruje. Tu jest witamina B trzy, peptydy, resweratrol, więc skóra jędrna, piękna, młoda. Także same, same dobre rzeczy. E, tu jest też wyciąg z kaktusa, który właśnie fajnie dba o nawilżenie naszej skóry. Także dzisiaj dawka nawilżenia. Jest kremik na noc właśnie do cery suchej, normalnej. Dlatego też to nawilżenie będzie dużo, dużo bardziej docierało do naszej skóry. Także peeling serii Naturally połączony z olejkiem, czyli duże nawilżenie. Duże nawilżenie też e, tutaj z emulsji Naturally, która właśnie fajnie na, nawilża naszą skórę. Jest też z certyfikatem ecocert, więc jest to w-, naprawdę ekologiczny produkt. Do tego nasze boosterki, witamina C, oczywiście kwas hialuronowy, więc samo dzisiaj nawilżenie, samo nawilżenie, oczyszczanie. I teraz chwileczkę trzeba odczekać, żeby tego nawilżenia nie wprowadzać bezpośrednio w poduszkę. Także pamiętaj, jak robisz wieczorną pielęgnację, daj sobie z piętnaście minut, zanim się położysz, przytulisz głowę do poduszki, żeby tego wszystkiego sobie nie wytrzeć. Żeby to nawilżenie miało szansę zadziałać na naszej buźce. Także ja jeszcze idę tam co nieco porobić przed <laughs> pójściem spać. A Wam życzę cudownej nocy i spotykamy się jutro. Dobranoc.